Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Yy, miało być o zbliżającej się rekonstrukcji rządu, ale pomyślałem, że na razie nie będę snuł planów, co moim zdaniem powinien zrobić pan premier, bo wiecie, ja generalnie miałem e, ulubione trzy osoby, które typowałem do dymi- dymisji. To jest pan Szymon Hołownia, e, pan e, ten e, Siemoniak, no i pan Bodnar, nie? E, nie wiadomo, czy to będzie, czy nie. Zobaczymy, jak będzie ta rekonstrukcja, no to ja się odniosę, nie? Kto się zmienił i czy uważam, że to dobrze, nie? E, natomiast dzisiaj sobie pogadamy o takiej sprawie zabawnej, no bo jak wiecie, wczoraj nagrałem film o tej sprawie z książką pani Aleksandry Sarny o panu prezydencie Andrzeju Dudzie, nie? No generalnie ta książka jest dość odważna z tego, co widać. Ja jej nie czytałem, bo ja generalnie takich bardziej naukowych książek, czy jakichś takich o polityce to rzadko czytam. Ja generalnie głównie lubię powieści, nie? I to też takie niezbyt ambitne. E, natomiast e, no się zrobiła taka śmieszna sytuacja, bo mi ten filmik e, YouTube, YouTube oznaczył jako dla dorosłych, nie? Mimo że w tym filmiku nic nie było, no mówiłem o tej sprawie, e, co myślę o tej sprawie z panią e, Sarną, nie? E, I z całą tą jej książką, nie? Bo ja generalnie uważam, że mm, powinno się znieść artykuł o znieważaniu prezydenta. Uważam, że powinna być całkowita wolność słowa. E, jedyne, co powinno być zakazane, no to głoszenie oszczerstw, ale tutaj tym nie powinny się zajmować sądy karne, tylko y, sądy cywilne, tak jak jest w Ameryce, nie? No też jest taka kwestia, no, że polityka jako osobę publiczną i działającą po prostu jakby z naszej nominacji obywateli, no po prostu obowiązuje gruba skóra, nie? No bo on jako polityk rządzi w naszym imieniu, nie? Rządzi w naszym interesie, no i po prostu on nie powinien traktować nawet i bluzgów pod swoim adresem jako po prostu obrazę, no tylko to powinien traktować jako feedback, nie? Jak to się mówi, nie? Tak jak są na przykład y, twórcy gier wideo, którzy udostępniają gry we wczesnym dostępie, nie?
Może oni też tam proszą, żeby pisać uwagi w opisach, żeby zgłaszać błędy, problemy. Nie mówią tam, a nie, nie bijcie nas, nie wyzywajcie, bo my tutaj biedni jesteśmy, coś tam. No tylko mówią, żeby <laughs> zgłaszać problemy, nie? To jeżeli ktoś mówi brzydkie słowa o panu prezydencie, czy o jakimkolwiek innym polityku, takim mającym moc sprawczą jakąś, no to widocznie coś mu się nie podoba, coś daje jakiś taki zły feedback, nie? No i ta, tak powinien to traktować prezydent. No wiadomo, że nie każdy będzie racjonalnie głosił swoją opinię o rządzie czy o czymś tam, nie? Tylko że niektórzy powiedzą, no mi się nie podoba, że pan prezydent zawetował tą ustawę, mi, mi się nie podobało, że, że chciał wprowadzić tamtą. No a inny powie bluzgami, nie? No i po prostu nie powinno się tego karać, nie? No jeżeli już, to jakby tam jakieś oszczerstwa były, pomówienia, no to właśnie sąd cywilny, nie? Sąd cywilny powinien według mnie to rozpatrywać. No prawo jest takie, jakie jest. Nie, no tutaj w tej sprawie właśnie z panią Sarną, to to też jest taka kwestia, no, że nie było żadnego postępowania prokuratorskiego w sprawie tych książek, ani nic. Nie był jakiś wyrok sądu. No tylko po prostu Empik i i Audioteka zdjęły te książki, nie? W audiobookach. To jest według mnie po prostu działanie po prostu bez sensu. Dzień dobry. I, i takiego czegoś po prostu według mnie nie powinno być. No niemniej no, YouTube oznaczył mój film na ten temat jako dla dorosłych, nie? Nie, tam chyba chodziło o to porównanie do tej sprawy z kartami, z właścicielami kart Visa, Mastercard, tych do robienia przelewów, że nam po prostu ci bankierzy chcieli, żeby Steam zlikwidował gry erotyczne, nie? No i chyba o to chodziło, bo ja tam dałem takie porównanie dość dosadne, nie? No dziwna sprawa, dziwna sprawa, zabawna. No ale cóż, dali jako filmik dla dorosłych, nie? Nawet mi Chat G P T nie chciał tego omówić. <laughs> No trudno. Na razie jest siedemdziesiąt sześć wyświetleń, może będzie więcej. To wszystko, co miałem do powiedzenia. Pa, pa.